Siema, witam na kanale moich podróży fotograficznych, podczas których wyszukuję fajne miejscówki na fotosesję. Jestem nadal w Albanii, jadę wzdłuż doliny Valbony.
Teraz jestem kawałek dalej, w górę rzeki i po całej długości rzeki są super widoki i widoki na rzekę i na góry. Tutaj też są małe wodospady jakieś. Teraz jestem jeszcze kawałek dalej w górę rzeki i są jeszcze lepsze widoki. Jeszcze trochę wyżej wzdłuż rzeki, rzeka już jest bardziej łagodna i da się do niej zejść bez problemu. Jest tutaj duża polana przy drodze. Można nawet zaparkować bez problemu.
Tutaj widzę fajne miejsce na fotosesję przy tym dużym kamieniu leżącym pośród rzeki. Można do niego dojść po kamieniach dookoła. Chociaż i tak trzeba przejść przez wodę. To ale chyba nie będzie dużego problemu.